Mamy program pilotażowy ministra zdrowia, który zgodnie z przyjętym, zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia kończy się, skończy swój bieg trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I według mojej wiedzy nie ma absolutnie, nie ma absolutnie żadnych planów, żeby rezygnować z centrów zdrowia psychicznego. Natomiast trzeba dość istotnie zastanowić się nad kształtem i sposobem udzielania świadczeń poprzez centra zdrowia psychicznego, z tego prostego względu, że doświadczenie no, długotrwającego, bo prawie, prawie sześć lat pilotażu, którym objętym notabene było ponad pięćdziesiąt procent populacji naszego kraju, wskazują na jedną zasadniczą rzecz, mianowicie na bardzo dużą nierównomierność przy udzielaniu świadczeń w centrach zdrowia psychicznego, no bo założenie, Państwo o tym przecież doskonale wiecie, myślę, że, że, że ale, ale dla gwoli przypomnienia Wysokiej Komisji, założenie przy ustanawianiu Centrum Zdrowia Psychicznego i tego programu pilotażowego było takie, że około trzech procent populacji powinna być objęta leczeniem. Otóż mamy, przepraszam, cztery procent populacji powinna zostać objęta leczeniem. Mamy w tym momencie centra zdrowia psychicznego, które leczą ponad sześć procent, sześć procent populacji, ale mamy też centra zdrowia psychicznego. Mamy też, mówię o centrach, o, mówię o dorosłych. No, nie. Pytanie było o dorosłych, pani poseł. Natomiast, natomiast, centra, natom, natomiast, natomiast mamy również centra zdrowia psychicznego, które mimo tego, że założenie było obsłu-, obsługiwania czterech procent populacji, obsługują mniej niż dwa procent populacji, która zamieszkuje na, na terenie działania, na terenie działania centrum. I z tego przede wszystkim powodu przypuszczalnie należy się spodziewać zmiany w sposobie rozliczania świadczeń w centrach zdrowia psychicznego, natomiast nikt nie chce z Centrum Zdrowia Psychicznego jako takiego, jako rozwiązania jako takiego rezygnować. No,